Dzień dobry kochani, tak się odwracam, słuchajcie, od sekretarzyka z drżeniem serca patrząc, czy już mi się przewrócił aparat, czy nie. A moje drżenie wynika z tego, że po stole, na którym stoi jak zwykle aparat, chodzi kocur. A kocur to wiecie, nie? To jest czyste chodzące niebezpieczeństwo dla aparatu. Ale chciałam Wam pokazać, po prostu nie mogłam się powstrzymać. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie cudo dzisiaj kupiłam i jakie cudo zaraz będzie Mateusz wystawiał. Nie mogłam się powstrzymać, żeby Wam tego nie pokazać, no bo to jest po prostu tak cudownie piękne. Widzicie? Widzicie? Boże, ja bym chciała mieć pompkę powiększającą, żeby kupić sobie taki cudowny szlafroczek z myszką Miki, z kaczorem Donaldem, z Goofym. No to jest po prostu obłęd, szok. Zobaczcie, jest związany i ma przywiązany, przyszyty sztureczek, znaczy ten troczek, czy tam paseczek, o. I wiadomo, że nie umknie nam nigdzie. I do tego rzadkość ma zatrzask jeden u góry, więc z dzieciaczka nam to nie spadnie i tu mu się tak nie rozchełsta, jak to mamusia mówi, pod szyją. Także no zobaczcie. I jest w idealnym stanie, jak nówka, nierdzewka. On jest malusieńki. Nie pamiętam dokładnie na ile, ale 12-18 miesięcy, no ale nie mogłam się powstrzymać, żeby Wam nie pokazać, bo to jest po prostu piękne i może być dla chłopca i dla dziewczynki ze względu na te kolory. Cudowne, prawda? I zobaczcie, jeżeli znacie włoską markę Missoni, zobaczcie. To jest co prawda Missoni dla Lindex, czyli taka kooperacja właśnie marki Lindex z marką Missoni, ale nie zmienia to faktu, że jest przeobłędny. Charakterystyczne dla marki Missoni są zygzaki. Jeżeli widzicie gdzieś takie wszystkie wzorki dzianinowe właśnie w zygzaki, to generalnie jest to zwykle inspiracja marką Missoni, bo od kiedy to stało się hitem, to wiele, wiele marek inspiruje się tym wzorem, tylko że Missoni osiąga bardzo, bardzo, bardzo wysokie kwoty za swoje osiąga, znaczy jakby to powiedzieć, po prostu ma, no, te ich rzeczy są w bardzo wysokich cenach, a te inspiracje no, są odpowiednio niższe. A to jest coś tak pomiędzy, bo to nie jest ani typowe Missoni, ani nie jest to inspiracja, tylko jest to Missoni dla Lindex. Przepięknej urody wiskozowy sweterek. Missoni zwykle to są jedwabie, ale to taka, wiecie, to jest kooperacja, więc no jest jak jest, ale jest pięknie. I zobaczcie, jaki piękny desigual. Tu niby taki gładziutkie, to jest wiskoza, taka gładka wiskoza zupełnie, a tu macie dzianinowe, przepiękne rękawy w kwiatochy i to jeszcze takie Coś mi się posypało. Nie wiem skąd. W każdym razie, o, takie szerokie rękawy. No coś przepięknego. Cudny. Cudny sweterek, przepiękny. No te rękawki są obłędne. I zobaczcie, no nie mogłabym Wam nie pokazać, jak trafiłam moja ukochana J. Crew. I to jest rozmiar XS, czyli taka nasza S, bo XS amerykańska. I to jest 100% wełna. Tak delikatna i tak piękna. No, że może prawie i ja bym się gdzieś odsztafirowała w taki sukienek. No jest coś cudownego. Gdzie to jest ta metka? Szukam. Jaka to wełna jest. Widziałam, czytałam, że to wełna, a teraz nie mogę znaleźć. Metko, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Metko? No wiecie co? No kurde, na samej górze jak byk. 100% wełna. Nie jest napisane, że z merynosów, ale to nie może być nic innego. To jest tak ultra miękka, że szok. No i dzisiejsze łowy samą mnie po prostu, słuchajcie, rozwaliły. I jeszcze mam z wełnianych rzeczy taki piękny, nie wiem, to trudno nazwać sweterkiem, to jest taki, tak gdyby termiczna koszulka i to jest 55% wełna i 45% tencel. Wiecie, żebym nie wiedziała, że to wełna, to bym powiedziała, że to jest jedwab. Jest tak niesamowicie delikatny. Zobaczcie, to aż Kraków widać przez to, jak się dobrze spojrzy. Coś pięknego. I jeszcze coś Wam chciałam pokazać, tylko już nie pamiętam, pewnie gdzieś na dole to jest. A, chciałam Wam pokazać, jak zacznie się wiosna, słuchajcie, i już zaczną się takie, wiecie, słoty wiosenne, jak takie załamanie pogody jakieś, to żeby sobie poprawić humor, a jednocześnie być przykrytym, chociaż nie bardzo rozumiem, dlaczego taki przeciwdeszczowy płaszcz nie ma kaptura, no ale to wiecie, chodzi pewnie o to, żeby do tego nosić parasol. Ale zobaczcie, no nie mogłam go nie wziąć. No nie mogłam, to jest w rozmiarze 40. Jest tak cudowny. <laughs> No normalnie mi się, pierwszy raz spojrzałam, to mi się skojarzyło z jajkiem sadzonym. Sorry. Ale tak mi się skojarzyło po prostu coś obłędnego. Pani na mnie patrzy przez okno, stoi przed oknem moim i gapi się we mnie. No szczyt, szczyt po prostu. No ale trudno. W każdym bądź razie no to są uroki nagrywania na parterze, gdzie się ma okno bezpośrednio przy chodniku. No ale trudno. Zobaczcie, jaki piękny. Czterdziesteczka i to jeszcze ma z tyłu taką pateczkę, że wygląda jak normalny płaszczyk. Coś pięknego. No ale coś jeszcze chciałam Wam pokazać, tylko teraz nie... A, chciałam Wam pokazać, dziewczyny. Super seksualne body.
No powiem Wam, to jest marka i to jeszcze dobra marka, bo to jest La Senza włoska. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to bardziej do spania, czy nie wiem do czego, bo o ile z przodu to wygląda tak naprawdę fajnie, fajnie, super, elegancko, seksualnie, to o tyle z tyłu, to zobaczcie, to jest tak wycięte niesamowicie. Ale jest wiele amatorek na takie rzeczy i nie mogłam się powstrzymać, żeby tego nie wziąć, bo to jest... No. I to co to ma w składzie? I to wiecie co, jest jeszcze wiskoza łączona z poliestrem, czy nie zwykły poliester, tylko 60% wiskozy i to jest chyba przód, a tył właśnie poliestrowy, bo jest rozciągliwy. Dobra, nie zawracam wam głowy. A, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Bo takie rzeczy strasznie lubię. Ja w takich rzeczach nie chodzę, to od razu mówię. Natomiast dla takiej eleganckiej pani, która lubi piękne składy w materiałach, zobaczcie, to jest taka narzutka, ona jest, o, nie wiem, widzicie, taka lekko przezroczysta, to znaczy taka transparentna jest, ażurowa można by było powiedzieć, ale to nie są dziurki, tylko prześwitująca część materiału. Wiecie co, to jest taka piękna narzutka i to jest wiskoza z jedwabiem i ma taki piękny, śliwkowy odcień. I ja po prostu wymiękam, jak widzę takie rzeczy. I to nie ma znaczenia, że ja bym tego nie założyła na siebie, no bo to wiecie, też jest kwestia wieku i tego, jak się ktoś nosi, no może też okazji. Ale no obłęd. No obłęd. To jest rozmiar 42. Och jeny, aż miło robić zdjęcia takim rzeczom. Także ja udaję się robić zdjęcia, a z Wami <laughs> widzę się już w domu. Do zobaczenia za chwilkę. <laughs> Idę, słuchajcie, jak opatulony Eskimos, ale to nic, <clears throat> to nic. Spieszę donieść, że jest 16:10, a jest widno. I pomimo tego, że właśnie zamarza mi ręka, generalnie zimno jak pies, chociaż jest na plusie, ale to taka dziwna temperatura dzisiaj jest, bo praktycznie cały dzień świeciło słońce. I pomimo tego, że jest zimno i że jest obrzydliwie tu po lewej stronie, bo tu garaże, tam budowa, to ja widzę tylko tą stronę, gdzie są domki i gdzie jest pełno zielonego. No i widzę, słuchajcie, to, że jest coraz jaśniej. Znaczy, idzie ku wiośnie. A jak idzie ku wiośnie, to wiecie, serca się budzą. W sercach, wiecie, pulsuje samo dobro. Ja mam dzisiaj fantastyczny dzień, pomimo tego, że nic tam nadzwyczajnego się nie wydarzyło, ale taki dobry, spokojny dzień. <clears throat> Jest co prawda dopiero 16:15 i jeszcze wiele rzeczy może się w życiu wydarzyć, ale nic to, płyniemy z dobrą energią <laughs> i do zobaczenia w domu.
Mam jedno ważne pytanie. Czy tutaj pośród nas, przyznajcie się, czy są ludzie od czegoś uzależnieni? I absolutnie, słuchajcie, nie chodzi mi tutaj o żaden alkohol, żadne narkotyki i takie inne. Absolutnie nigdy nie śmiałabym nikogo tutaj pytać o takie rzeczy i na pewno nie zamierzałabym nikogo nakłaniać, <laughs> żeby się w komentarzach zwierzał na temat swoich uzależnień. Absolutnie nie. Natomiast muszę Wam opowiedzieć, bo przed chwilą skończyłam oglądać niesamowity film, który bardzo serdecznie, zamknę szafkę, który bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli tylko macie chwilę czasu, żeby go obejrzeć, bo niesamowicie poprawił mi nastrój. <laughs> Słuchajcie, film zaczyna się dość ciężko, bo jest to film o uzależnieniach. Znaczy może no, o uzależnieniach, tak, bo wszystko odbywa się jak gdyby tłem do tego są właśnie, jest uzależnienie, nie jedno zresztą. Rzecz dzieje się w ośrodku leczenia uzależnień, ale to jest tak, wiecie, pokazane tak życiowo, czyli nie tylko to samo zło, które się tam dzieje, czyli, no wiecie, różne schizmy ludzi, którzy, schizy ludzi, którzy zostają odcięci od świata takiego swojego codziennego i skupieni w jednym miejscu tylko ci ludzie z problemami i ich terapeuci. <laughs> Ale tam dzieje się też, wiecie, wiele wątków pobocznych, które nie dotyczą stricte tych uzależnień, ale również innych rzeczy. Może od początku. Film nosi tytuł 28 dni. Być może oglądaliście, bo film nie jest nowy. Mam wrażenie, że to jakieś lata 2000, może gdzieś coś takiego, bo główną bohaterką w tym filmie jest Sandra Bullock, która tam ma, myślę, że gdzieś koło 30, no a dzisiaj no to wiemy, pani pewnie już po 50. No i ona jest jedną z tych kobiet, która jest uzależniona. Film zaczyna się od tego, że budzi się rano w objęciach swojego mężczyzny i jest, no, można by powiedzieć, na ostrym kacu, jeśli nie jest nadal pijana. No i tak wygląda generalnie całe jej życie. Od, taka wiecie, sinusoida, od trzeźwości po głębokie zamroczenie i wiecie, pomiędzy tym ciężkie fazy kaca.
A tak się niefortunnie złożyło dla niej, może nie tyle dla niej, co dla jej siostry, tak się <laughs> niefortunnie złożyło, że ten dzień, w którym ona się rano budzi, to jest dzień, w którym jej siostra bierze ślub. Specjalnie mam wyłączony, że tak powiem, dźwięk w czajniku, żeby nie było słychać, że się gotuje. Taki krótki przerywnik, zobaczcie, robię sobie herbatę. Chyba Wam pokazywałam już ten kubek. To jest kubek z chińskiej porcelany, który dostałam, jak wyprowadzałam się z Włocławka od moich dwóch koleżanek. I niestety, bo to jest ten kubeczek, wiecie, który ma zaparzacz, i niestety nie przeżył, że tak powiem, to denko, to wieczko, jakie denko, wieczko nie przeżyło i niestety muszę się wspomagać podstawkiem od filiżanki, niestety. No ale trudno, ale chciałam Wam go pokazać, bo jest to kubek sentymentalny z uwagi na to, że został mi podarowany w dniu, w którym się wyprowadzałam. Także dobrze, tutaj niech się herbatka parzy. Herbatka się parzy, kawa na nią <laughs> podstawię, niech się dobrze parzy. No, także już nawet nie potrzeba tego podstawka. W każdym razie, słuchajcie, <laughs> one razem z tym swoim narzeczonym chłopakiem, jak zwał, tak zwał, udają się na to wesele na takim kacu, że głowa spada. I psują całkowicie wesele tej, ślub, wesele tej siostrze. I nie dość, że popsuli ślub, to jeszcze ona... A nie, może ktoś zdecyduje się obejrzeć ten film, to ja tylko powiem początek, no a resztę to sobie będziecie musieli dooglądać. Chociaż kurczę, wszystko Wam zaspoileruję, jeśli będę chciała Wam dokładnie przekazać to, co tak mi się spodobało w tym filmie. Wyobraźcie sobie, że ona w trakcie tego wesela daje nogę stamtąd, kradnie weselną limuzynę, ślubną tą weselną limuzynę i tą limuzyną wjeżdża <laughs> po jakimś tam, wiecie, długim tournée po osiedlach, wjeżdża w ganek domku takiego na przedmieściu, tam, wiecie, taki typowo amerykański domek z ganeczkiem i ona w to wjeżdża. Chwalić Boga, nikogo tam nie było, nikogo nie rozjechała, ale no szkody były. Policja ją tam znajduje, ona jest oczywiście nawalona jak Messerschmitt. Odbywa się sprawa w sądzie i ma do wyboru albo iść siedzieć, albo odbyć takie, no taki wiecie, no odwyk po prostu. Krótki, bo 28-dniowy właśnie, stąd tytuł 28 dni. No i dopiero tam zaczyna się cała historia.
To uzależnienie jej to jest, wiecie, tylko takie tło dla tego wszystkiego, co się dzieje, jakie zachodzą relacje między tymi wszystkimi osadzonymi ludźmi. Tam jest i wesoło, i śmiesznie, i tragicznie, bo jednym z wydarzeń takich najbardziej smutnych w tym filmie jest to, że umiera tam 17-letnia dziewczyna, która jest heroinistką, jeśli dobrze pamiętam. I ona sobie tam właśnie złoty strzał zapodaje. Co prawda tam jest powiedziane niby, że ona nie chciała popełnić samobójstwa, tylko po prostu przedawkowała, no ale no wiecie, finał był jaki był, dziewczyna odeszła. Ta śmierć tej dziewczyny skłania ją do wielu przemyśleń, do tego, czy nie warto by wykorzystać tego czasu odosobnienia właśnie do tego, żeby zmienić swoje życie, bo no wiecie, takie momenty w życiu jednak coś jakoś działają na podświadomość i ona właśnie tak zauważamy, że pomału zaczyna się zmieniać. Tam się po drodze wydarza wiele historii, które mają wpływ właśnie na jej późniejsze zachowanie. Powiem Wam tylko, no wiecie, to się na pewno musi dobrze kończyć, bo to amerykański film i to z Sandrą Bullock, więc to się musi dobrze kończyć. Ale jest tam taka piękna scena praktycznie na samym końcu filmu, w której występuje piękny koń. <laughs> Znaczy konia tam za bardzo nie widać, ale się śmieję, że występuje piękny koń, bo oni mieli takie ćwiczenie. I jeszcze jak była tam właśnie w tym ośrodku, że musieli podejść do konia i skłonić go swoim zachowaniem, nawiązać z nim taką relację, żeby ten koń z własnej i nieprzymuszonej woli podał im nogę. Wiecie, tak jak koń podaje nogę do tego, żeby go podkuć, czy żeby tam sprawdzić, czy wszystko w porządku z kopytem. I jej się to nigdy nie udało. Zresztą żadnemu z tych uczestników chyba się nie udało skłonić konia do tego, żeby podniósł nogę. I właśnie ta scena końcowa w filmie, ona wychodzi z restauracji, w której też wiele się dzieje, nie powiem Wam co. I widzi przed tą restauracją dwa konie i podchodzi do tego konia i wiecie, krzyczy do niego, że potrzebuje pomocy. Bo za pierwszym razem jej się nie udaje tej nogi konia podnieść. Nie wiem, czyj to był koń. Kto pozwolił na to, żeby ona tam podeszła, ale wiecie, to film. I jak ona tak już, wiecie, tak puściła te emocje, podeszła do tego konia i tak właśnie krzyknęła, że potrzebuje kuźwa pomocy. I ten koń tak się, wiecie, obejrzał na nią, tak jakby się, wiecie, chciał postukać łapą, nogą w głowę.
I na nią tak jakby jasność spłynęła, wiecie, podeszła do tej nogi, złapała ją. I ten koń grzecznie tą nogę podniósł. To jest taki bardzo przełomowy moment w tym filmie i dużo się zmienia wtedy w tym jej życiu. I musicie obejrzeć, żeby dowiedzieć się, co. Natomiast moje pytanie na dziś jest takie, czy takie filmy, czy takie treści, gdziekolwiek oglądane, czy zasłyszane, czy one Was skłaniają do tego właśnie, żeby przemyśliwać swoje życie, żeby, wiecie, zastanowić się na chwilę nad tym, co nas w życiu boli, co warto byłoby zmienić, czy jest w ogóle coś do zmiany, czy nam się chce po tym coś zmieniać, czy wiecie, tak oglądacie i zapominajcie. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa, bo ja to jestem, wiecie, typ przemyśliwacza. Wszystkie takie filmy właśnie, czy w ogóle jakiekolwiek treści, czy przeczytane, czy obejrzane, właśnie skłaniają mnie do tego, że mi się zwoje zaraz szybko zwijają i rozwijają i skłaniają do takiej, wiecie, jakby to powiedzieć, do takiego, słowo mi uciekło. W każdym bądź razie, no, zaczynam się zastanawiać nad swoim życiem wtedy. I bardzo mnie interesuje, czy oprócz mnie też ktoś ma takie przemyślenia. Dajcie znać, jak obejrzycie ten film, bo film jest naprawdę wart tego, żeby go obejrzeć. No i wiecie, Sandra Bullock, ja bardzo lubię, to jest ulubiona aktorka mojego Przemka. No, no, Przemuś. Ale naprawdę uważam, że ten film, pomimo tego, że jest lekki i dobrze, to jednak powoduje, że ja przynajmniej jestem chętna do tego, żeby coś zmienić, nad czymś się zastanowić. No, herbatka mi już prawie wystygła, także kochani, żegnam się z Wami na dziś. Pamiętajcie, 28 dni, Sandra Bullock na Netflixie albo być może gdzie indziej. Do zobaczenia. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.